Dobra, nagrajmy sobie to. Gierka to jest indyczek po prostu. Nic więcej. Łop. Indyk z tego zestawu. Ulepszenie. Karabin, karabin pulsacyjny. Weźmiemy sobie to. A wylecę z drugiej strony ekranu? Lecę. Okej. Spoko. Takie mackowata ta broń. Gierka się wydaje bardzo przyjemna. Wiadomo, jest dość, <laughs> dość prosta. Sterowanie jest dosyć takie ciężkie na początku, ale... Kojarzy mi się to z tym, z gierką, z Pegasusa. Space Invaders. Nie wiem, czy pamiętacie Space Invaders. Kto grał na Pegasusie, to na pewno pamięta. Ulepszonko mam. Osłona, osłona odbicie, osłona odbicie. Zadziałała. Jest Space Invadersowe. Oj, oj, oj. To przechodzi przez osłonki. Kadłub świetlik, kadłub strażnik, odporność na obrażenie osłony, zasięg osłony, odporność na efekty od twojej broni. Wiecie co? Wezmę strażnika. Chyba go zniszczyłem. Na dole wydaje mi się, że jest moje życie. Taki przyjemny indyczek. <laughs> Przywodzący właśnie na myśl stary, stary Space Invaders. Myślę, że spoko taka zręcznościowa gierka by była na Switcha. Na Switchu sobie pograć gdzieś w podróży czy coś. Ulepsz. Dodaje lub ulepsza namierzanie pocisków, wielkość, zasięg, szybkość, odnowienie osłony. Zmień sprzęt.
Zwiększył się nasz statek i zobaczcie, teraz generujemy takie małe stateczki, które latają wokół nas. Widzicie? W sumie nie wokół nas, tylko po mapie i one też będą strzelać. One auto namierzają sobie. Zakręcimy się. One auto namierzają wszystkie te asteroidy, tak? Które lecą. Up, odbijemy to. Aha. Tu mamy jakiegoś bossa. Gdzie ten boss ma na górze życie. <laughs> Ale już spływa. Zdążę? Zdążyłem. Jakieś twardsze statki przyleciały. Lecimy z tej strony. Mamy ulepszonko. Tylko muszę go zdjąć z dołu. A. Goń go, goń go. Dobrze. Plus 40 stopni, 40 stopni, 40% pasywnej regeneracji. Wow, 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 wow. Zobaczcie, jak nam się szybko osłona na dole regeneruje. Osłona to jest ta niebieska wartość na samym dole ekranu, czerwona to jest życie. W sumie, tak szczerze powiedziawszy, byłem niezadowolony z tej broni, którą wybrałem na początku, a teraz widzę, że jest naprawdę spoko. Osłona fajnie zadziałała, odbiła nam szkoda. W sensie przeszkodę. Atak. Up. Dobra, jeden z głowy. Drugi z głowy. I mamy trzeci, ale i mamy ulepszenie. Ulepszonko. Słona. Po zniszczeniu tarczy teleportuje cię na odległość promienia efektu. Nie, na razie nie. Szybkość odnowienia osłony, zasięg osłony, moc osłony. Osłona regeneruje się w tempie proporcjonalnym do swojej maksymalnej wielkości. Przy aktywnej osłonie regeneruje się... Dodaje lub ulepsza namierzanie pocisków. Co, weźmiemy ten. Weźmiemy namierzanie pocisków. I z tej strony wylecimy. Trzeba będzie troszeczkę osłony teraz zwiększyć. Kosmiczne miny, czat. Kosmiczne miny.
Plus 2 limitu każdej podstawowej konstrukcji, plus 2 standardowej. Weźmiemy. Lecimy z tej strony ekranu. Auci, auci, auci. Okej. Zostałem zniszczony. Sprawdź swoje inicjały. <laughs> No dosłownie jak Space Invaders. A sprawdźmy tryb praktyki, bo teraz był tryb nieskończoności. Tryb praktyki. Rozumiem, że to jakiś treningowy będzie. Tak, czełku jest zmienione. Musisz F5 sobie wcisnąć. Zmieniłem kategorię na Twitchku. Polecimy w tę stronę. Łup. Auć. I shotgun. <laughs> Faktycznie drift. Weźmiemy falę tutaj. Ulepszymy sobie kadłub strażnik. Trochę polatajmy.
Kolejne ulepszenie. Siemasz, grubszy. Miny sprzymierzeniec. Informacje dronów. Rozumiem, że one będą mi pomagać, tak? Moje droniki. Kochana. Salwa. Ajajaj. Jak tam grubszy święta? Cześć Kasiu, hej hej. Kadłub. Teraz za nami będą latać te malutkie nasze statki pomocnicy. Będą nam pomagać troszeczkę rozwalać. Minus. Mamy to. Czyli jak nie ma wrogów, to one przylatują koło nas i nas tak jakby leczą, naprawiają nasze osłony. Mamy bossa. Staramy się go szybko zniszczyć. Zniszczony. Drony. Damy sobie drony, ze względu na to, żeby jak najwięcej tych pomagierów naszych tu było. Patrzcie, i przyleciały i naprawiają mi osłonę. Osłona to jest to niebieskie na dole, jak już wcześniej wspomniałem. Ups. Trochę muszę iść w osłonę, wiecie? Broń lanca. Osłona. Próbuję ulepszyć. Chwila przerwy. A jesteś grubszy ten? Jesteś u mamci swojej? W ogóle czat YouTube, bo <laughs> rozmawiam w tej chwili z czatem na Twitchu. Zapraszam każdego na Twitcha, kto trafi w sumie w zasadzie na ten film. Gdzieś tam na YouTubie. Możecie mnie znaleźć na Twitchku. Pod filmem będzie link. Tam możemy sobie pogadać na żywo. Jak chcecie zobaczyć inne gierki, w które też gram.
Dobra, ciszka. O kurczę, zagrożenie. Co jest? Czarna dziura mnie wessała. <laughs> Okej. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Wąż, który się dzieli. Patrzcie, na mniejsze. Fajnie zaprojektowany poziom. Grubszy to twój braciszek też w Niemczech? Nie pochwaliłeś się, kurde. W sumie nie moja sprawa, ale nie pochwaliłeś się w zasadzie nigdy, że braciszek w Niemczech. Całą rodzinę. A, widzisz. W sumie nie rozmawialiśmy o tym nigdy. Każdy dłużej niż ty. A, widzisz. To tak to grubszy można mieszkać, nie? Tak to można mieszkać w Niemczech, nie? Siła kadłuba. Pasywna regeneracja wartości. O, i super. Gierka bardzo przyjemna. Fajnie wrogowie zaprojektowani. <laughs> Bo każdy wróg się różni. Siła kadłuba i ten Juggernaut. Bardzo mi właśnie przypomina Space Invaders. W sumie tam troszeczkę inna formuła była. Bo tam poruszaliśmy się po prostu po osi i nie można było latać czy coś, w sensie dowolnie. Aczkolwiek też mi to bardzo przypomina Space Invaders. Osłona... Zasięg wybuchu pocisków. Skupiony ogień. Zamiast strzelać pociskami, drony wystrzeliwują rakiety przyspieszające, zyskując większy zasięg wybuchów. Absorpcja do regeneracji pancerza. Rozmiar pocisku weźmiemy. 13. fala. Wow! Wow, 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 wow. Houston, we've got a problem. Mam osłony zniszczone, wiecie? A, to jest boss.
Nie! Mogę zniszczyć chociaż jedną stronę? I z tej strony ekranu na tą drugą. A, widzicie, takie buty. Teraz on jest w środku tylko wrażliwy na obrażenia. Był. Tam widzicie, jak ma przerwany ten okrąg. Łop, łop, łop. Muszę mu tą osłonę zdjąć. Leży. Kadłub Lewiatan. Jesteśmy Snake'iem. Czat. Jesteśmy Snake'iem. <laughs> Tym z Nokii. Patrzcie. Ewoluowaliśmy. Tylko teraz jak jesteśmy tacy, w sensie dłudzy, to dostajemy więcej obrażeń. Łatwiej nas trafić. Mogę wlecieć sam w siebie? Nie mogę. Musiałem to sprawdzić. Jak mnie sieknął. Drony mnie gonią moje. To jakiś statek w ogóle. On boli mocno. Musimy wziąć jakiś lepszy, mocniejszy atak. Obrażenia od broni. Musimy zwiększyć. O, od razu lepiej. Ale oberwałem.
Zostałem zniszczony. Zostałem zniszczony. Tryb nieskończony. Okej. Okej, tutaj rangi się zdobywa. Podstawowe informacje, ewolucja, sprzęt. Tutaj jest pisane wszystko. No, gierka jak najbardziej spoko. Przywodzi właśnie na myśl stare, stare Space Invaders. Odblokowane przedmioty i tutaj widzę, że też mamy opisy tych przedmiotów. Co jest co. Tryb nieskończony. Tutaj więcej trybów będzie. Tutaj tryby gry są jeszcze zablokowane, bo to jest wczesna alfa. W ustawieniach nie ma za wiele. Takie podstawowe informacje są. Podstawowe informacje. Można grać na myszy, można grać na padzie. Ja wybrałem pada, bo lepiej mi grać po prostu na padzie. Taki przyzwyczajony jestem po prostu do grania na padzie. Języki też są do zmiany, więc jest jak najbardziej ok. Głośność muzyczki. Czułem sobie. No i dobrze. Dobrze, to na tyle by było. Zapraszam wszystkich na TwitchTV/elBeriti. Tam możecie znaleźć mojego Twitchka, moje live'y, więc do zobaczenia wszystkim na Twitchu.